Drodzy łodzianie, to będą wyjątkowe święta w wyjątkowych czasach. Także dla mnie, bo po raz drugi w życiu spędzę je bez mojej siostry, z dala od rodziny, od przyjaciół. Ale właśnie te święta, jak nigdy przedtem, będziemy mogli dać świadectwo naszej miłości do najbliższych, troski o drugiego człowieka i odpowiedzialności za naszą wspólnotę. Wiem, że proszę Was o bardzo wiele, o rzeczy, których w normalnych okolicznościach nigdy nie śmiałabym prosić, ale apeluję, kochani łodzianie, zostańcie w te święta w domach. Nie odwiedzajcie się, nie zapraszajcie się wzajemnie na tradycyjne świąteczne spotkania. Dzwońcie do siebie, rozmawiajcie, kontaktujcie się ze sobą online, ale nie spotykajcie się. I proszę Was o jeszcze więcej. Wspominajcie swoich najbliższych, których już z nami nie ma w domowym zaciszu. Obejrzyjcie wspólne zdjęcia, przypomnijcie sobie najlepsze wspólne chwile, ale nie odwiedzajcie w te święta cmentarzy. Oni na pewno nie będą Wam mieli tego za złe. Kochani, gorąco wierzę, że bez względu na wyznawaną religię, te święta mogą stać się symbolem nowego, lepszego świata, zwycięstwa dobra nad złem, światła nad ciemnością, życia nad śmiercią. I jestem przekonana, że wszyscy razem, ale każdy z nas osobno, wyjdziemy zwycięsko z tej wspólnej walki o nasze zdrowie i piękniejsze jutro. Tego Wam wszystkim z całego serca życzę.